Cześć! Witam na kanale Zapytaj Pedagoga. Dziś porozmawiamy o jednym z najważniejszych aspektów życia dzieci z autyzmem. Porozmawiamy o emocjach. Jak wszyscy wiemy, emocje mają ogromny wpływ na nasze codzienne życie. W przypadku dzieci z autyzmem radzenie sobie z emocjami może być szczególnie trudne. Dzieci te mogą mieć trudności z ich rozpoznawaniem, wyrażaniem czy kontrolowaniem. Porozmawiamy o tym, jak wspierać dziecko z autyzmem w radzeniu sobie z trudnymi uczuciami, jak rozpoznawać emocje, jakie narzędzia mogą pomóc w lepszym zrozumieniu i zarządzaniu emocjami oraz jakie strategie mogą być pomocne w codziennej pracy. Pierwszym krokiem w pomaganiu dziecku w radzeniu sobie z emocjami jest zrozumienie, dlaczego dzieci z autyzmem mają trudności w tym obszarze. Często doświadczają trudności w zakresie rozumienia i wyrażania emocji, ponieważ mogą mieć problem z tak zwaną teorią umysłu. Jest to zdolność do rozumienia, że inni ludzie mogą mieć różne myśli, uczucia, przekonania i motywacje. Te trudności mogą sprawić, że dziecko ma problem z odczytywaniem emocji innych osób, a także z wyrażeniem własnych uczuć w sposób, który jest zrozumiały dla otoczenia. Dodatkowo mogą odczuwać emocje w sposób bardziej intensywny niż dzieci neurotypowe. Wzmożona reakcja na bodźce zewnętrzne, trudności w przetwarzaniu bodźców sensorycznych czy stres związany z nieprzewidywalnością otoczenia może prowadzić do sytuacji, w którym dziecko nie jest w stanie w pełni kontrolować swoich emocji, co może prowadzić do wybuchów złości, frustracji czy smutku. Dlatego zrozumienie tych trudności to pierwszy krok, aby wiedzieć, jak możemy pomóc dziecku radzić sobie z tymi emocjami. Kolejnym krokiem jest pomoc dziecku w nauce rozpoznawania emocji. Często dzieci z autyzmem mają trudności z identyfikowaniem swoich uczuć, czyli nie wiedzą, co czują, ani jak nazwać swoje emocje. Może się to objawiać tym, że dziecko reaguje agresywnie lub wycofuje się, ponieważ nie rozumie, co się z nim dzieje. Jednym z najprostszych i najskuteczniejszych narzędzi do nauki rozpoznawania emocji jest stosowanie emocjonalnych kart obrazkowych, emocjonalnych plakatów.
Jest to zestaw obrazków, na których przedstawione są różne emocje, takie jak radość, smutek, złość, strach, zaskoczenie. Można je pokazać dziecku i poprosić, aby wskazało, jak się czuje, co pomoże mu w nauce identyfikowania emocji. Z biegiem czasu dziecko może nauczyć się kojarzyć konkretne emocje z różnymi sytuacjami, co pozwoli mu łatwiej je rozpoznawać. Innym pomocnym narzędziem jest stosowanie wizualnych skal emocji, które pomagają dziecku określić nasilenie emocji, które odczuwa. Na przykład skala może przedstawiać twarze, które przechodzą od neutralnej do przepełnionej złością, co pomaga dziecku na bieżąco monitorować swoje emocje i lepiej je rozumieć. Takie narzędzie daje dziecku poczucie kontroli, ponieważ umożliwia mu ocenę własnych uczuć i wyrażenie ich w sposób bardziej zorganizowany. Dzieci z autyzmem często mają trudności z radzeniem sobie z sytuacjami, które są nieprzewidywalne lub zmieniają się nagle. W takich momentach mogą doświadczać silnych emocji, które są trudne do kontrolowania. Aby pomóc w zarządzaniu emocjami, bardzo ważne jest stworzenie przewidywalnego środowiska, w którym dziecko będzie czuło się bezpiecznie i komfortowo. Wprowadzenie stałego harmonogramu dnia daje mu poczucie bezpieczeństwa. Kiedy dziecko wie, co go czeka w danym dniu, kiedy jest pora na jedzenie, na zabawę, naukę czy odpoczynek, czuje się bardziej stabilnie. Ważne jest także, aby wprowadzić przewidywalność, jeśli chodzi o pory dnia, na przykład wieczorem dziecko zawsze wykonuje te same czynności przed snem. To sprawia, że czuje się mniej zestresowane, ponieważ zna schemat swojego dnia. Natomiast jeśli w planie dnia zachodzą jakiekolwiek zmiany, warto je wcześniej zapowiedzieć. Zamiast mówić zaraz skończymy, można powiedzieć za 5 minut skończymy tę zabawę i zaczniemy sprzątanie, dając w ten sposób dziecku czas na przygotowanie się. I może to zmniejszyć lęk związany z nagłą zmianą sytuacji. Jednym z najważniejszych narzędzi, które pomagają dziecku z autyzmem poradzić sobie z emocjami, są techniki relaksacyjne i oddechowe. Dzięki tym technikom dziecko może nauczyć się samodzielnie uspokajać w sytuacjach napięcia, stresu czy lęku. Nauka kontroli oddechu pozwala na uzyskanie poczucia kontroli nad emocjami, co ma duże znaczenie w sytuacjach stresowych.
Proste ćwiczenia oddechowe, takie jak głębokie wdechy, wydechy, mogą pomóc dziecku w uspokojeniu się. Dziecko może wyobrazić sobie, że dmucha przez słomkę lub stwarza bańki, co sprawia, że oddech staje się powolny i kontrolowany. Ćwiczenie oddechowe może być wplecione w codzienną rutynę, aby dziecko stało się bardziej świadome swoich emocji i nauczyło się je regulować. Inną skuteczną metodą jest tak zwana progresywna relaksacja mięśniowa. Polega na napinaniu i rozluźnianiu różnych grup mięśniowych. Dziecko może nauczyć się, jak napiąć i rozluźnić mięśnie w różnych częściach ciała, co pomaga w rozładowaniu napięcia emocjonalnego. Takie techniki pomagają nie tylko w uspokojeniu ciała, ale także w zwiększeniu poczucia kontroli nad własnymi reakcjami. Dzieci z autyzmem często mają nadwrażliwość lub niewrażliwość na bodźce sensoryczne. W sytuacjach, kiedy bodźce takie jak dźwięki, światło czy dotyk są zbyt intensywne, dziecko może odczuwać silny dyskomfort, który prowadzi do wybuchu emocji. Narzędzia sensoryczne, które pomagają w regulacji bodźców, mogą być bardzo pomocne w tych momentach. I na przykład można skorzystać z zabawek, które pomagają dziecku w koncentrowaniu się na prostym, powtarzalnym ruchu. Mogą to być piłeczki do ściskania, spinerki czy inne zabawki. Działają uspokajająco i pomagają odzyskać spokój w momentach napięcia. Pomocne mogą okazać się także kołdry obciążeniowe. Ważne jest, aby obciążenie było dostosowane do wagi dziecka, ponieważ zbyt duża kołdra może wywołać uczucie niekomfortowego nacisku. Dzieci z autyzmem mogą mieć trudności w rozumieniu, jak ich zachowanie wpływa na innych i jak odczytywać emocje innych ludzi. Z tego powodu rozwijanie umiejętności społecznych jest istotnym elementem w nauce radzenia sobie z emocjami. Można pomóc dziecku rozpoznawać emocje innych osób, na przykład poprzez zabawy w rozpoznawanie mimiki twarzy. Kiedy dziecko widzi zdjęcia lub rysunki osób wyrażających różne emocje, może nauczyć się rozpoznawać, czy ktoś jest smutny, zły, szczęśliwy czy przestraszony. Takie ćwiczenia rozwijają empatię i pomagają dziecku lepiej radzić sobie w interakcjach społecznych.
Zabawy w odgrywanie ról to kolejna skuteczna metoda. Pomaga dzieciom w nauce rozumienia społecznych kontekstów i emocji. Dziecko może odgrywać różne sytuacje społeczne, na przykład spotkanie z przyjacielem, rozmowę z nauczycielem czy zabawę w grupie, ucząc się, jak reagować w zależności od sytuacji. Również wsparcie terapeutyczne jest nieocenione w pracy z dziećmi z autyzmem. Dzięki odpowiednim terapiom mogą nauczyć się skuteczniejszych sposobów radzenia sobie z emocjami. Terapia behawioralna, terapia zajęciowa czy terapia sensoryczna to tylko niektóre z metod, które mogą być skuteczne w pracy nad emocjami dziecka z autyzmem. Napiszcie w komentarzu, z jakich Wy najczęściej korzystacie metod. Podsumowując, wspieranie dziecka z autyzmem w radzeniu sobie z emocjami jest to proces wymagający cierpliwości, zrozumienia i odpowiednich narzędzi. Kluczowe jest stworzenie przewidywalnego środowiska, wprowadzenie komunikacji wizualnej, nauka technik relaksacyjnych, oddechowych, a także rozwijanie umiejętności społecznych. Każde dziecko z autyzmem jest inne, dlatego ważne jest indywidualne podejście i cierpliwe testowanie różnych metod wsparcia. Z odpowiednią pomocą dziecko może nauczyć się skutecznie rozumieć swoje emocje, a także radzić sobie z trudnymi sytuacjami emocjonalnymi. Napiszcie w komentarzu, z jakich narzędzi Wy najczęściej korzystacie i jakie w Waszym przypadku okazały się najskuteczniejsze. Do zobaczenia w kolejnym filmie.